Zacięcia. Że pracuję sobie i za każdym razem też, jak zacięcie usunąłem, to też nie wypierdalam od razu tutaj, bo już wiem, że wyczyściłem tu, czy tam wyczyściłem tą, ten sektor. Tylko jeżeli widzę ten sektor, to znowu zaczynam zdobywać, bo jesteście sami. Gdyby ktoś wam trzymał te sektory z góry, to wy możecie sobie podchodzić, on pokazuje dokąd i wy idziecie dalej, tak? Albo on przejmuje ten sektor tak naprawdę, bo to dwójka wtedy przejmuje. Ale normalnie wy sobie tutaj sektorami jedziecie. Jeżeli usunąłem zacięcie, a tu obserwowałem sektor, to też zacięcie, dlatego tu jest kolejna rzecz, który, którą wam cały czas powtarzam. Broń tu. Nie, nie usuwam tutaj. Nie grzebię sobie tam w rozporku, tylko tu. Tutaj usuwam tu zacięcie i jadę dalej, tak? Jeżeli mam problem, z, że mi dłużej muszę usunąć, to schodzę, ale cały czas widzę tam wszystko. Dobijam sobie o kolano, czy, czy coś wyciągam, wkładam tutaj, czyszczę, wpinam, przeładowuję, sprawdzam jak gotów, to jak jest góra, wstajemy, ale znowu zdobywam. Tu się uczymy, że za każdym razem zdobywacie, bo jesteście w tej chwili, w tej sytuacji sami, tak? Nie możecie wyskoczyć, a, a nie wiecie, co było w pomieszczeniu w czasie, kiedy wy usuwaliście, mimo że nawet jeżeli ja tutaj sobie zejdę, to będę w miarę widział, co się dzieje, ale ja widzę do tego słupa tylko konstrukcyjnego i, i dalej już nic nie widzę. Więc jak wstaję, to też wstaję i zaczynam skanować od, od nowa, tak? Jedziemy. I wtedy możecie, powiedzmy, jeżeli zastrzeliłeś Francuza i tego terrorystę, no to zaczynacie od następnego Francuza, tak? Zagłuchy są? Jedziemy. Wychylamy. Wy, o tak. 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 Cel! Dobij, przeładuj, tak? Jeszcze raz. Góra. Tu do góry broń. Uczymy się, podchodzimy tak, jak się uczyliśmy. Od samej ściany. Bliżej tam, bliżej, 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 tak. I idziesz, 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 tak. Nie, dobij, tak. I jedziesz dalej. Mówiłem, dobicie, przeładowanie. To ma być mechanika. Chowasz się trochę. Zero.
Dobicie, przeładowanie. Nie ma, schodzisz w dół, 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 dół. Zacięcie, krzyczysz i jedziesz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Usuwamy, usuwamy. Dobra. Dlatego mówię właśnie, ale poczekaj. Dlatego panowie mówię, że usuwamy zacięcie. Później mi po internetach cymbały piszą, po co przeładowujesz trzy razy? Ile razy przeładował, żeby usunąć tą łuskę, którą tam miał? Ze trzy albo cztery razy. Dlatego sobie przeładuję dwa razy i dopiero włożę magazynek i przeładuję. I mam pewność, że, że jest czysto. Podchodzimy stąd, tak jak się uczyliśmy. I cel, i atakujesz. Jedziemy. Dobij, przeładuj. Nie, dobij, przeładuj. Nie działa, wyjmujesz. Krzyczysz zacięcie i dopiero usuwasz. Tak. I znowu zdobywasz od, od nowa. Dobij, przeładuj. Jedziemy. Tak.
Ja nie filmować.
Cel! Cel. Zobaczcie, że dobrze zareagował w pewnym momencie. Miał zamek zamknięty, ale nie nastąpił strzał. Nie zastanawiał się, co to się mogło stać. Jestem w boju, tam ktoś napieprza do mnie. Przeładowuję i jadę dalej. Tylko jak, jak mam zamek zamknięty, przeładowuję raz. I jeżeli znowu nie następuje strzał, no to wtedy schodzę i sobie wyjmuję magazynek i patrzę, co się dzieje, tak? Żeby wyzerować broń i załadować od nowa. Nie, jakbyś strzelał, musimy kiedyś powiesić czyste tarcze i będzie kurna zero w tarczy. Robisz i coś takiego. Ty masz być cały czas na celu i się wysuwasz, jest cel, brzdęk, brzdęk. Jeżeli cokolwiek się stało, wracam tu, usuwam i znowu wychodzę. Znowu wychodzę, ale broń cały czas jest na, na celu. I patrzysz cały czas po celownikach. Widzicie, to jest kolejna rzecz, którą, na którą warto zwrócić uwagę. Daj magazynek na chwilę. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Wysunął mu się, wysunęła mu się jedna sztuka. I po ciemaku, jak będę ładował, jak wyjmę i sobie schowam tutaj sztukę, a po ciemaku będę ładował, to wezmę i sobie palcem sprawdzę, czy w ogóle mam sztukę. I dopiero. To jest kolejna rzecz, dlaczego ja magazynek będę chwytał w ten sposób, a nie w ten sposób. A po ciemaku tym magazynkiem za wała nie traficie, tylko po palcu.